Cześć, z tej strony Mike, witam Was w kolejnym odcinku wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain, czyli Krypto Newsach Lite. Zapraszam na nową porcję wiadomości, a w podsumowaniu parę ciekawych rzeczy. Także zaczynamy! Bitcoin.pl.org i Tomasz Sawczak, oficjalny portfel Tron, krytykowany za słabe szyfrowanie. Jean-Philippe Aumasson, dyrektor do spraw bezpieczeństwa w Taurus, firmie zajmującej się infrastrukturą aktywów cyfrowych, twierdzi, że portfel TronLink jest podatny na ataki. Są to wady na podstawowym poziomie, które zauważyłby każdy kompetentny audytor, tak powiedział Aumasson. No cóż, wygląda na to, że zobaczcie, oficjalny portfel używa AES ECB do szyfrowania 12-wyrazowej mnemonicznej fazy, tak dodał. Tryb ECB traktuje każdy blok danych oddzielnie, podczas gdy między blokami musi istnieć pewna korelacja, aby zapewnić wysoki poziom bezpieczeństwa. No, pytanie, jak to jest bezpieczne, ale słuchajcie, jeżeli jest dziura, to proponuję nie trzymać większych środków tam, a większe środki w ogóle to tylko na portfelu sprzętowym lub papierowym. Przechodzimy sobie dalej i znowu Bitcoin.org, znowu Tomasz Sawczak, Ethereum 2.0 Spadina testnet został uruchomiony. Deweloperzy Fundacji Ethereum uruchomili testnet Spadina. Sieć z trzydniowym cyklem życia będzie próbą generalną przed premierą Ethereum 2.0. Czyli wygląda na to, że w momencie, jeżeli sprawdzi się Spadina, jest oczywiście, była wcześniej medala, wygląda na to, że jeżeli sprawdzi się, to wchodzimy w Ethereum 2.0 fazę 0. Może już za chwilę, może tu z tego, co napisali, zobaczcie, z trzytygodniowym cyklem życia, więc w przeciągu faktycznie kilku tygodni zaczyna się to potwierdzać. Będzie Ethereum 2.0 w fazie 0 dostępne. Ja tylko przypomnę od siebie, że pamiętajcie, to tylko wprowadza Proof of Stake. Nie ma shardingu, nie ma plazmy i innych różnych rzeczy, nie będzie jeszcze lepszej skalowalności. Przechodzimy sobie dalej. Comparik.pl, Jacek Walewski. Kalifornia chce mocniej nadzorować rynek kryptowalut. Kalifornia przyjmie nowe prawo, które dotyczy m.in. kryptowalut. Stosowne przepisy chyba mają zarówno lepiej monitorować rynek, ale także wspierać innowacje. Oczywiście nowe tutaj prawo dostanie nadzór finansowy. Zobaczymy, tutaj są oczywiście szczegóły, które możecie sobie poczytać, język polski to nie szkodzi, więc zobaczymy, co się z tym wszystkim dzieje. No Kalifornia, wiadomo, stan komunistyczny, rządzą tam komuchy z Partii Demokratycznej, stan się sypie, bezdomność chyba na największym poziomie, no ale oczywiście jest siedlisko żmii, czyli Hollywood. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Gemini celuje w prywatność z Shielded Withdrawals, jeśli chodzi o kryptowalutę Zcash. I okazuje się, że w tej chwili kryptowaluta Gemini wprowadziła właśnie ten mechanizm wypłat wypłat Zcashowych, co zaskoczyło dewelopera Bitcoin Core. I bardzo ciekawa sprawa, ze względu na to, że Gemini była taka zawsze nastawiona na bardzo mocno na regulację. To jest oczywiście giełda braci Winklevoss. I zobaczcie, napisał tutaj Tyler Winklevoss, że czas, abyście odzyskali kontrolę nad własnymi pieniędzmi, nad waszą prywatnością. Gemini od tej chwili wspiera właśnie te Shielded Zcash wypłaty i jest to pierwsza giełda regulowana, która oczywiście to wspiera. No i ja powiem Wam w ten sposób. Z jednej strony wygląda się, oczywiście wypowiedział się Electric Coin Company, z jednej strony wygląda, że to jest takie tragiczne i tak dalej, ale z drugiej strony, słuchajcie, giełda ma zweryfikowanego użytkownika i tak naprawdę ma jego pełne KYC. No i w czym tu jest problem? No oczywiście, jeżeli te środki zostaną przekazane gdzieś tam do terrorystów, no ale z drugiej strony, kto zweryfikowany będzie wspierał terroryzm? Można to oczywiście wykorzystać do niecnych celów, no ale z jakiegoś powodu oni to wprowadzili. To jest ciekawa sprawa i zobaczcie, że <laughs> yield farming na Zcashu to jest ciekawa sprawa. Zcash chce tutaj wchodzić w rosnącą przestrzeń DeFi. Zgodnie z użytkownikami forum na Zcash, użytkownicy mogą mintować Zeki jako tokeny ERC20 i oczywiście dostarcza to ich do świata Ethereum. Podobnie oczywiście jak Wrapped Bitcoin, to wygląda na to, że jest Wrapped Zcash. Wszyscy DeFi chcą. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Dawno nie widzieliście pewnie Dodo. I zobaczcie, Dodo sprzedaje swoje tokeny. Dodo Token Offering zostało ogłoszone. Czy Krypto potrzebuje kolejnego DAO, czyli zdecentralizowanej autonomicznej organizacji na DeFi? Jak zapewnia Dodo, Governance Token będzie oczywiście tutaj czymś lepszym. 60%, jedynie 60% pójdzie do społeczności. Cena startowa 10 centów. Oczywiście to jest kolejna oferta, kolejny on-chainowy market maker, który został ogłoszony w połowie sierpnia. I oczywiście ma być bardziej zaawansowany niż takie protokoły jak Uniswap czy jak Curve. Będzie sprzedaż kolejna. Zobaczcie, proszę bardzo, jakie ładne grafikę Dodo tutaj zrobił. Oczywiście na poważnie to nie ma nic wspólnego z Dodo, się po prostu Dodo nazywa. Oczywiście admin DAO będzie miał najwięcej kontroli, on nadzorował całą platformę. Cała platforma będzie się składała z trzech zdecentralizowanych, autonomicznych organizacji. Cena startowa 10 centów. Mnie jakoś to specjalnie nie przekonuje. Przechodzimy sobie dalej. Właściciel giełdy bitcoinowej został oskarżony o jakieś tam pranie brudnych pieniędzy i oszustwa. Takie działania. Oczywiście dostał wiele zarzutów w połączeniu z tym oszustwem.
Co ciekawe, bazujący w Rumunii syndykat przeprowadzał akcję i używał kryptowalut, aby pomóc sprzedawać skradzione tutaj kryptowaluty. I zastanawiam się, nazywa się ten pan Rosen Josifow, jest to 53-letni Bułgar, który posiada giełdę RG Coins. Powiedzcie w komentarzu, czy kiedykolwiek słyszeliście o giełdzie RG Coins. Bo ja nie, oczywiście tutaj jest bardzo szerokie oszustwo. Miał on swoich kokonspiratorów, no i tutaj organizowanie, zobaczcie, oszukali co najmniej 800, 900 Amerykanów. Werdykt po dwutygodniowym procesie jury stwierdziło, że jest on oczywiście winny, współpracował od 2015 roku, od września do grudnia 2018, przeprali 4,9 miliona dolarów w postaci oczywiście bitcoina. Jest to on 17 osobą, która została aresztowana, trzech zbiegów ukrywa się cały czas. Przechodzimy sobie dalej. Coinbase ogłasza swoją politykę Company First, który banuje kontrowersyjne dyskusje, jeśli chodzi o przestrzeń tutaj w pracy, tak? Nie będzie tutaj pozwalał, nie będzie angażował się w aktywność socjalną i będzie zniechęcał ludzi do dyskusji o polityce w pracy. Oczywiście firma, tak wyjaśnił CEO, firma ma się głównie skoncentrować na swojej misji. Opublikował to Brian Armstrong, stwierdził, że był to trudny rok, oczywiście globalna pandemia, bariery, numery, no ale chodzi im o to, zobaczcie, nie będziemy debatować jakichś tam przyczyn lub kandydatów politycznych w naszych wewnętrznych dyskusjach. Oczekujemy, że firma będzie reprezentować nasze osobiste wierzenia zewnętrznie. Oczekuj, tak, że firma tak, nasze wierzenia, przyjmuj negatywne zastosowanie lub nie wspieraj innych. <laughs> Zabierz aktywność na zewnątrz, jeśli chodzi o naszą korową misję, czyli generalnie rzecz biorąc chodzi o to, że po prostu w firmie nie chcą dyskutować. Jest tu cała dyskusja na Twitterze, nie będziemy wnikać, a ja myślę, że zobaczcie, jaka jest na świecie tendencja ludzi, człowiek człowiekowi wilkiem, a zombie, zombie, zombie i generalnie takie jest podejście, tak? Naszczuć ludzi na siebie, szczególnie w Polsce to obserwujemy właściwie chyba od momentu, kiedy się popis, chociaż ja i tak uważam, że to jest banda czworga i sztucznie zostało to stworzone, Jest po prostu Polska, trzy Polski mamy tak naprawdę. Mamy Polskę ludzi normalnych, mamy Polskę psychofanów jednej opcji i mamy Polskę psychofanów drugiej opcji, tak? I oni się tam mieszają, raz ci z cim, raz ci z tym, raz pod rękę z PZPR-em, raz z jakimś tam zerem, no i tak dalej, tak to się toczy. To jest bardzo niestety smutne. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. David Guetta zabezpieczył swoją umowę skoncentrowaną na kryptowalutach platformą VR. To jest bardzo fajna sprawa. Firma nazywa się oczywiście Sensorium Galaxy, która jeszcze nie wypuściła swojej platformy, podpisała właśnie kontakt z francuskim DJ-em Davidem Guettą. Platforma będzie mieć własny token ERC20 znany jako Senso. Będzie to podobnie działać jak Fortnite'owe V-Bucksy. Senso będzie używać transakcji w tym Sensorium Galaxy. I zobaczcie, jedno zastosowanie, czy jedna aplikacja, której nie chyba jedno zastosowanie, które aktualnie badamy, jest powiązane z tym, jak użytkownicy będą zachowywać swoje profile na platformie, czy zabezpieczać, oszczędzać, no, trudno powiedzieć. Inaczej niż w innych social platformach VR, Sensorium Galaxy awatary są napędzane sztuczną inteligencją. Mówiąc o tym, mamy na myśli to, że będą identyfikować jakieś tam patterny, czyli wzorce zachowań swoich użytkowników i mogą działać autonomicznie, bazując na tej nauce. Aha, czyli jak ja wyjdę z gry, to on będzie naśladował moje zachowania. Jak będzie upływał czas, a awatary staną się bardzo, <laughs> bardzo dokładną reprezentacją nas samych w świecie wirtualnym. Słuchajcie, zachowanie tego profilu na blockchainie zapewni wyższy poziom bezpieczeństwa i niezmienność. No to jest bardzo fajna sprawa i oczywiście podpisali tutaj Guettę, który wyraził tutaj ekscytację. A podejrzewam, że chodzi o to, że będzie pewnie jakaś kasa tam poszła. No co za darmo zrobił, nie spodobała się platforma. Łyczek wody, proszę bardzo. W odpowiedzi na hack na KuCoinie Chainalysis rozszerzy swoją obecność w krajach APAC, tak? APAC to jest Asia Pacific, tak? Asia Pacific. Chainalysis już w tej chwili oferuje usługi m.in. IRS-owi, FBI pomaga i tak dalej, i tak dalej. No i w tej chwili chcą mocniej wejść w tamten region ze względu właśnie na hack na KuCoinie. Tu już, zobaczcie, już nie 160, już jest 200 milionów. Feniks podawał, że jest chyba 220 czy 240, prawdę mówiąc nie weryfikowałem tego, ale na pewno ponad 200. Zobaczcie, hack na KuCoinie jest kolejnym, gdzie <laughs> byłe kryptogiełdy stróże prawa i finansowe instytucje na świecie muszą zbadać, potrzebują narzędzi do dochodzeń, a także do compliance, czyli zgodności z przepisami. Jesteśmy podekscytowani ogłoszeniem, otworzeniem nowych biur w Singapurze i Tokio, jeśli chodzi o lepsze służenie klientom w APAC. Oczywiście KuCoin operuje na Seszelach. <laughs> Powiem w ten sposób, słuchajcie, jeśli chodzi o Chainalysis, no to zawsze, jak to zawsze było mówione, na gorączce złota najwięcej zarobili sprzedawcy łopat i takim przykładem jest między innymi właśnie Chainalysis, który oferuje narzędzia. Oczywiście narzędzia nie są darmowe, analityczne blockchaina, chociaż tutaj można powiedzieć, but w drzwi próbuje wsadzić Ernst Young, o tym mówiłem wczoraj w newsach. Jeśli chodzi o Ernst Young, oni wypuszczają i dla prywatnych użytkowników ma to być darmowe. No, słuchajcie, to tak jak z OBS-em było, nie? OBS, wypuszczając jedną wtyczkę, rozwalił kompletnie płatnego streamingu system. A właśnie dzisiaj okazał się nowy OBS, to tak na marginesie, jeżeli ktoś używa, to zaktualizujcie. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Wstęga trudności Bitcoina nigdy nie była bardziej bycza od samego marca, czyli wtedy był oczywiście spadek bardzo mocny. I zobaczycie, że Glassnode mówi o tym, że wskazuje na to, że cena może się znacząco zwiększyć, jeśli chodzi o Bitcoina. Tu mamy oczywiście wstęgę trudności, to jest, zobaczcie, Bitcoin Difficulty, Ribbon Compression. Tu mamy oczywiście te wszystkie tutaj trudności, nietrudności i tak dalej. No cały czas co chwilę mamy praktycznie ATH. I zobaczcie, difficulty Bitcoin compression is trending up and broke out of green buy zone, czyli wyłamało się po raz pierwszy z zielonej strefy kupna od marca właśnie tego roku. <laughs> 145 tysięcy w 2022 roku. No cóż, cóż ja mogę powiedzieć? No życzę wszystkim, żeby tak było. Prognozy są rozstrzałowe od 100 dolarów, to chyba była najbardziej hardkorowa niedźwiedzia prognoza, chyba 100 dolarów. Co ciekawe, jakby się sprawdziła, jak Andreas zapowiedział, że wszystkie bitcoiny kupi jakby do 100 dolarów, poniżej 1000 już będzie kupował, nie? Ja myślę, wiecie co, nie wiem, co by musiało być, żeby to <laughs> 100 dolarów. A drugie prognozy mówią tam chyba 800 tysięcy, to już takie w drugą stronę przegięte. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Ilość osób używających Wrapped Bitcoina, czyli WBTC, urosła o 300% we wrześniu. A wrzesień się jeszcze nie skończył, dzisiaj mam 29 września. Jeśli chodzi o TVL, to oczywiście już mówiłem o tym wczoraj, że Uniswap przekroczył 2 miliardy dolarów, ale jednak dane zgromadzone we wrześniu w BitQuery, to jest oczywiście zestaw narzędzi, mówi o tym, że mają taką metodę Unique Smart Contract Scholars i jest to oczywiście rekordowy numer. Zobaczcie, Wrapped Ethereum, które oczywiście ma 21 979 klientów. Bitcoin ma 10 580 tego Unique Color we wrześniu. To jest o 300% więcej. Wiecie co, troszeczkę ja tego nie rozumiem, dlaczego tak jest, że ludzie Bitcoina zamieniają na, chyba ze względu na DeFi, tak? Bo to jest tak, jeżeli dobrze się nie mylę, to jest na drugiej warstwie. Jeżeli coś jest na drugiej warstwie, to już wtedy się nie płaci za opłaty transakcyjne. Dobrze mówię, czy nie dobrze mówię? Poprawcie mnie, jeśli się mylę. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Ścigając zyski. <laughs> Zobaczcie. Wieloryb kupił tokeny EMN za 130 548 dolarów i sprzedał za 368 90 minut później. I to niech będzie nauczka dla wszystkich, którzy oczywiście mówią. Mówią oczywiście, rekordowy setup przyniósł mu 0,3% w przeciągu 90 minut. Oczywiście wpakował się, kupił on, zobaczcie, użytkowane sprzedaż 369 ETH za 11 106, 11 milionów 167 074 meny, ale on ma 20 miliardów token supply i jest oczywiście tradowany. 90 minut później to oczywiście spadło do wartości takiej. No, o, proszę bardzo, jak to wygląda. To już hot doga nawet przebiło. No cóż, z jednej strony nie święci garnki lepią, a z drugiej strony zgrywać befeta to jest może podnieta, ale jak nie kupisz Satoshi, to ci rynek wykosi. No, kupujesz EMN-y, szybko schodzisz ze sceny. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Jak sprzedać, macie tutaj taki tutorial step by step, jak sprzedać redditowe tokeny Moon za kryptowaluty poprzez MetaMask lub HoneySwap, czy HoneySwap. Tu macie oczywiście cały tutorial. Moony to są oczywiście tokeny Reddita bazujące na blockchainie. Zostały one wypuszczone w maju. Tu oczywiście mamy total supply i tak dalej. Cały tutaj tutorial, jak to zrobić, tu macie adres kontraktu, z oczywiście wszystkiego rodzaju filmikami, instruktażami i tak dalej. Jeżeli ktoś używa tych Moonów, to polecam, warto zajrzeć. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, założyciel Data Dash twierdzi, że trzy kryptoprojekty wyglądają, że przełamią opory w październiku. Jest Data Dash, założycielem jest oczywiście Nicolas Merten. I teraz zobaczcie. Pierwszym tokenem, o którym on mówi, jest Uni, czyli Uniswap Protocol. Nie będę nawet komentował. Drugi wybór to jest OmiseGO. To jest oczywiście non-custodialny drugiej warstwy na Ethereum. A trzecim <laughs> Ampelfund! Ampelfund, <laughs> Ampelfund. <laughs> Wiecie co, nawet nie chce mi się tego gówna komentować. Po prostu Po prostu. Ej. Panie Ferdku, weź pan coś powiedz.
Debil był, jest i będzie. On nas zrujnuje.
No, dziękuję, panie Ferdku, zgadzam się z panem całkowicie. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Dla wszystkich fanów Bitcoina SV przewidywanie ceny Bitcoina SV. Skonsolidował się on poniżej 170 dolarów, czego możemy oczekiwać? Poniżej wsparcia 174 dolarów. A tu jest 1667, no dobra. Dobra, ta okazuje się, tak, bo chyba 166,75. Okazuje się, że słuchajcie, jest wsparcie na 170 dolarów. To dlaczego oni napisali, że tutaj below, chyba above. Ej, panie Arnoldu Kirimi, Makumba nie po angielsku nie mówić. Polska język trudna język, a angielska nie łatwiejszyć. No, słuchajcie, wszystko wskazuje na to, że oczywiście był spadek na 144, później odbił się na 173. No i teraz wygląda na to, że jeżeli zostanie na 170, nawet było 177, tu mamy wykres 4-godzinny, czyli wygląda na to, że się wspina. Czego możemy oczekiwać? Byki oczywiście startują na poziom 185 dolarów. Wszystko też oczywiście zależy od Bitcoina. No i co on tutaj przewiduje? Cena oczywiście Cardano wyprzedziło. Zobaczcie, oto jest. Normalne cofnięcie się może być oczekiwane ponad, może być powrót na 184 i to może uruchomić kolejny bull run na ponad 200 dolarów. No takie, czyli może, nie może, wbij se w głowę noże. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Hitman za bitcoin, czyli zabójca za bitcoin. Kobieta z Nevady najprawdopodobniej zapłaciła zabójcy z Darknetu 5000 dolarów w bitcoinie, aby zabił jej byłego męża. Federalne jakieś tam jury oskarżyło 36-letnią kobietę z Sacramento o próbę najęcia płatnego zabójcy za bitcoina, Christy Lynn Felkins, już powiedzieć, Phoenix chciałem powiedzieć, <laughs> która oczywiście pochodzi z Nevady, zapłaciła 5000 za zabójstwo swojego byłego męża. Felkins używała dark webu w 2016 roku, zapłaciła 12 BTC. Oczywiście w darknecie można kupić wszystko. Zastanawiam się tylko, czy doszło do tego samego. Aha, i tu jest właśnie ważne. Make it look like an accident, czyli generalnie, żeby to wyglądało jak wypadek. Ona oczywiście się wypowiada, że ten mężczyzna fizycznie, seksualnie, emocjonalnie mnie gwałcił, mnie tutaj tego. Uciekłam, zabrałam dzieci i oczywiście teraz on mnie mentalnie dalej dręczy i tak dalej, i tak dalej. Jest oczywiście mistrzem manipulacji. Może ona, jeżeli zostanie skazana, spędzić do 10 lat w więzieniu. No cóż, zbrodnia nie popłaca.
Lepsza jest uczciwa praca i przechodzimy sobie do ostatniego newsa dzisiejszego dnia. Były, gdy kierownik Block One uruchamia technologię, czy jakiś tam startup technologiczny, aby uczynić Ethereum bardziej bezpieczną. Strong Block, bo tak to się nazywa, nagradza ludzi, którzy operują pełne nody blockchainowe. Jest to oczywiście powiązane z Chainlinkiem, z jego oraklami cenowymi, aby w tym pomóc. Założone jest oczywiście, zobaczcie, że Strong Block chce uczynić DeFi na Ethereum bardziej bezpiecznym. Zostało stworzone przez byłych deweloperów Block One, firma, która uruchomiła EOSa. No i możecie oczywiście więcej o tym przeczytać. Chodzi o to, żeby węzły, czyli jeżeli nagradza, to chodzi o to, żeby węzły, wiecie, za prowadzenie węzłów się nic nie dostaje, chyba że jest to master. No dobra, przechodzimy sobie do podsumowania. Cóż ja mogę powiedzieć w podsumowaniu? Słuchajcie, na początku zaprezentuję Wam, gdzie ja to mam. Jest oprawiony, zrobiony white paper Bitcoina Satoshiego Nakamoto, proszę bardzo, pięknie zbindowany, tutaj ładnie. Mam już tu przygotowane, bo oczywiście ja zamówiłem ich 9, 1 dla mnie, reszta dla Was. Za niewielką, niewielką właściwie ja na tym praktycznie nie zarabiam, jak to się mówi, na dwa piwa starczy. Żeby nie było niejasności. White paper stworzył Satoshi Nakamoto, kimkolwiek jest. Ja nie mam do niego żadnych praw autorskich. Nikt tak de facto nie ma, jest to dokument publiczny. Wy, jeżeli przekazujecie mi dotację, to oczywiście za tą usługę stworzenia okładki, stworzenia grafiki, zbindowania tego. To jest taki prezent kolekcjonerski, a jeżeli ktoś nie chce za to płacić, to na najbliższym Kahoocie na kryptowalutowej niedzieli z Majkiem, który odbędzie się już w najbliższą niedzielę, będzie do wygrania taka właśnie okładeczka. W podobnym stylu takiej okładki, bo ona występuje w trzech wersjach. To jest wersja numer 1. O tak będzie może lepiej widać. Jest jeszcze wersja numer 2. A wersja numer 3 tam się delikatnie różni, bo ten Satoshi Nakamoto jest tu niżej. Czy ja gdzieś mam trzecią wersję pod ręką? Chyba nie mam. Nie będę teraz szukał, bo mi się nie chce. Także tak jak mówiłem, 8 jest, 4 już poszły. Generalnie piąta czekamy, czy jeszcze pójdzie. Jeżeli będzie potrzeba, zrobi się troszeczkę więcej. Wiadomo, słuchajcie, gdybym ja zamówił tego 100 czy 1000 sztuk, to wyszłby koszt taki, że generalnie ja to wyceniam na 50 zł, tak, plus koszty wysyłki, jeżeli ktoś ma ochotę. Zapraszam. Fajna pamiątka, moim zdaniem. Fajna pamiątka, trochę czasu na to poświęciłem, więc wiecie, ja tego nie robię zarobkowo, tak, bo to nie ma sensu. To chodzi o taką pamiątkę, ja stwierdziłem, że użyję tego do swojej serii, gdzie będę po prostu czytał white paper Bitcoina, bo będę go czytał. To jest tak naprawdę, tu zrobiłem stronę, taką polecili mi, żeby zrobić jedną dodatkową stronę. Tu się zaczyna sam white paper Bitcoina. Jest to 9 stron i na końcu jest też czysta strona. Ktoś już chyba mnie poprosił o podpis, ale żeby nie było wątpliwości, to nie, no, wiecie, to ja oficjalnie nie potwierdzam, że to napisałem 12 lat temu. Nie, nie, nie potwierdzam, nie potwierdzam. Nie zaprzeczam też również oczywiście. To jest to. Słuchajcie, powoli zbliża się Zbliża się mój nowy odcinek. W temacie szykuję właśnie Wam odcinek, jutro powinien się ujawnić. W temacie, albo nie jutro, nie, jutro nie. Jutro jest środa, wiadomo jaki dzień. Ja mam koszykówkę jeszcze wieczorem, więc newsy jutro później. Szykuje się odcinek w temacie jak bezpiecznie przechowywać kryptowaluty. Zrobię Wam całe spektrum porównania z parametrami portfeli sprzętowych, różnego rodzaju portfeli, nie tylko sprzętowych. Przekażę, co łatwiej, w jaki sposób i tak dalej. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Cóż mogę jeszcze powiedzieć? Wczoraj były oczywiście kryptonewsy, a jednocześnie też ukazał się, chyba nie wczoraj, wcześniej ukazał się film Bitcoin, stworzyły go banki, służby i światowa finansjera. Wbrew pozorom warto posłuchać, bo parę ciekawych rzeczy tam przekazałem. Wasza decyzja, czy wierzycie, czy nie wierzycie. Ja tak uważam. Wbrew pozorom to nie jest żadny clickbait. Ja uważam, że Bitcoin został stworzony właśnie przez tak zwaną banksterkę. Jako wyjście, powolne wyjście, swobodne wyjście, bezpieczne wyjście z tradycyjnego systemu finansowego. Prosta sprawa. 17 rok podejście banków, 20 rok podejście banków, nie? Oczywiście to będzie jeszcze trwało, trwało, trwało. Nie twierdzę, że Bitcoin będzie na pewno tym właśnie źródłem, gdzie oni wyjdą, bo oni mają bardzo wiele. Zobaczcie, jak zmienia się podejście społeczności. Może cofniemy transakcje, bo zhakowali. Albo może zablokujemy zawieszanie smart kontraktów. Po co nam decentralizacja? Decentralizacja to jest mit. Takie jest podejście. Także to jest to. Słuchajcie, rozmawiałem z Maćkiem z 321 Krypto dzisiaj. Złapaliśmy się na tym, jak to się nazywa, na Telegramie. <laughs> Napisał do mnie z takiego nika, że ja z początku nie zorientowałem się, o co chodzi. Co to za człowiek do mnie pisze, nie? <laughs> Później się zorientowałem, także dam znać. Wyślę mu w najbliższą niedzielę, jak będzie miał czas, to wpadnie, jak nie, to w następną. Także tutaj, słuchajcie, między nami żadnego konfliktu nie ma, nie budujcie jakiejś swojej martyrologii tutaj, nie? Bo co? Bo jest nowa osoba, która jeszcze nie jest w kryptonarodzie, to nie, to znaczy się, że Majka musi nie lubić, a Mike jej, nie? Bo u Majka to parę osób bana dostało, trochę więcej niż parę osób. Tak, bo jak kretynów nie toleruję, jak jesteś mądrzejszy i nie potrafisz szanować innych, no to po prostu cmoknij mnie w dupę i wyskocz przez chałupę, nie? Także tyle w temacie i zasadniczo to tyle, słuchajcie. Także wpadajcie też na mojego Twittera, tutaj wam wrzucę, dawno nie wrzucałem. Założyłem tam listę Kryptonaród, można wszystkich twórców, którzy mają na Twitterze Kryptonaród, obserwować. A jeszcze przy okazji też zapomniałem wam powiedzieć, byłem dzisiaj u Piotra Misiurka razem z Patrykiem Kępińskim i razem z Jackiem Kubiakiem i oczywiście Piotrkiem Misiurkiem. Kolejne podsumowanie miesiąca, był livestream o 10 rano, zawsze gdzieś tam, akurat tym razem jeszcze przed końcem miesiąca. Pogadaliśmy sobie o różnych fajnych tematach, także jeżeli nie oglądaliście, to oczywiście wpadnijcie do Piotrka, zasubskrybujcie też jego kanał, bo naprawdę dużo fajnej wiedzy mówił o DeFi, jak zanim jeszcze stało się to modne. No i teraz tak, na koniec oczywiście, jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zwiększajcie zasięgi, niech się niesie, niech coraz więcej osób słyszy. Mamy bardzo fajną społeczność, słuchajcie, rozwijamy się, a z kamerów będziemy tępić, no. Pewne osoby, które bardzo nas skrzywdziły, już w tej chwili są poszukiwane, także spokojnie.
Jak to się mówi, kryptonaród nierychliwy, ale sprawiedliwy i wsadzi wszystkich oszustów dupą w pokrzywy. I tym optymistycznym akcentem żegnam się z Wami. Dziękuję za to, że byliście na tej premierze. Dziękuję za to, że oglądacie moje odcinki. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu.